O kurde. Żeby wam nie zamarzł za bardzo.
Tomasz Kawałko. Mm, najważniejsze dla nas jest bezpieczeństwo żeby mojej załogi, bo wybrali mnie na, na szefa, <laughs> nie wiem czemu, na komandira i po prostu chcemy bezpiecznie dotrzeć z powrotem.
Na komandira.
E, chcemy dużo zobaczyć, chcemy przeżyć jakąś przygodę naszą następną. No takie mamy życzenia pobożne.
A czego najbardziej obawiacie się na trasie?
No teraz się no, trochę obciążony samochód mamy, ale powoli będziemy gubili kilogramy, my pewnie też, bo tam nie za dużo <laughs> mamy. Także no nie wiem, no to czas pokaże, co się będzie działo. Zobaczymy.
Dwumetrowe zaspy, zamarznięte jeziora?
Nie, myślę, że myślę, że zaspy to będziemy jechali za takimi ciężarówkami jakimiś. Może no mamy jakąś tam łopatę, jak się gdzieś w rów wjedzie czy coś, wy, żeby wydobyć samochód i wyciągnąć go jakoś tam. Poradzimy sobie, a mm, zaspy, no pewnie też, no wszystkiego, mrozu się obawiamy.
Norbert Pokorski. Ja myślę, że jeżeli chodzi o stronę polarnej, to, to myślę, że to nie jest jakoś tam specjalnie skomplikowane, tak? Bo po pierwsze jedziemy samochodem, jesteśmy cały czas osłonięci od wiatru. Mrozy wprawdzie tam będą, podejrzewam, że te trzydzieści stopni to, to tam gdzieś będzie. Ale to jest jednak cywilizacja, tak? Tam jednak są ludzie, tam Rosjanie są bardzo mili, bardzo pomocni, także tam możemy liczyć na pomoc każdego kierowcy. Także ja akurat się, że tak powiem, takich warunków nie obawiam, bo to, to nie myślę, że nie będzie jakoś coś szczególnie trudnego i specjalnie niebezpiecznego.
Nie będzie żadnej przygody?
Nie no, przygoda, przygodą samą już jest ten wyjazd, tak? Tylko ja mówię, że, że w porównaniu z, z innymi rzeczami, które gdzieś tam robiłem, to myślę, że ta trudność polarna to tu jest taka niewielka w tym wszystkim. No, jedynie to, że te mrozy, tak? No ale to mówię, my jesteśmy osłonięci doskonale samochodem, Tomek doskonale przygotował samochód, także jedziemy po prostu jak, jak w domu, tak?
Ale mrozy macie też tutaj, to po co jechać aż tam?
Bo tam jest Rosja, bo tam jest Syberia, tam jest Morze Białe, tam są Sołowki, tam jest Murmańsk, tam jest Półwysep Kolski, tam są po prostu super miejsca.
Grzegorz Bożoga. I, i cześć.
Dobrze, co, czego najbardziej się obawiacie na trasie?
Czego się bardziej obawiamy? No powiem prawdę mówiąc, to ja tak bardzo optymistycznie podchodzę. Jest pogoda, prawdopodobnie nie będzie takich dużych mrozów, jak tam Robert mówił, on się przygotował do minus czterdzieści pięć, ja sądzę, że dwadzieścia pięć trzydzieści to jest śniegu, wysokiego śniegu. Od tego się tylko obawiamy.
Do zobaczenia!